Cześć! Kolejny odcinek Sam Przy Planszy i kolejny unboxing. Dziś mam przed sobą najnowszą część znanej i lubianej już od wielu lat gry logicznej, tym razem w wersji dla jednego gracza. Ubongo Solo. Zobaczmy zatem, co jest w środku. Zapraszam! No to zaczynamy. Oto jest Ubongo Solo. Pierwsza edycja gry została wydana już w dwa tysiące trzecim roku. Dotychczas ukazało się ponad dwadzieścia różnych edycji. Tym razem doczekaliśmy się również wersji przeznaczonej stricte dla jednego gracza. Co my tu mamy? Instrukcja. Bardzo krótka i czytelna. Plansze z zadaniami. Według informacji na pudełku w grze mamy dostępnych dokładnie pięćset czterdzieści sześć poziomów, pięćset czterdzieści sześć zadań o różnym poziomie trudności. Są one przedstawione na takich właśnie planszach.
Niektóre posiadają również dość rozbudowane opisy. Jak widzicie, kształty kafelków także są różne. Mamy kafelki zbudowane z kwadratów, z trójkątów. Z tego co pamiętam, są też wersje, są też zadania, o właśnie, zbudowane z sześciokątów. A dalej mamy nasze klocki, z których będziemy układać mozaiki i kilka woreczków strunowych dla łatwiejszego uporządkowania zawartości. I to wszystko. Woreczki, dwie wypraski z kafelkami i arkusze z zadaniami. Sprawdźmy zatem, jak sobie poradzę z Ubongo Solo. Zmierzmy się zatem z kilkoma początkowymi zadaniami. Generalnie w grze chodzi o to, aby przy użyciu wskazanych kafelków wypełnić w całości obszar zadania. Podobnie jak w klasycznej grze komputerowej Tetris. Na początek mamy kafelki o podstawie kwadratowej. Fioletowa jedynka i żółta siódemka. Początkowe zadania są dosyć proste. Tak. O, i w ten sposób. To jest gra logiczna, układankowa. Bardzo przyjemny sposób spędzania wolnego czasu. Drugi wariant. Zielona dwójka i żółta czwórka. Cały czas w tym samym obszarze, czyli w tym przypadku to będzie tak i tak. Trzeci wariant dla tego obszaru. Zielona trójka i pomarańczowa ósemka. I tutaj tak, nie. Tak i tak. O, dokładnie w ten sposób. Co mamy w kolejnym obszarze? Różowa szóstka i niebieska dwunastka. W tym przypadku to będzie tak i tak. Te zadania są dosyć proste, ale wszystkich poziomów jest ponad pięćset, więc z pewnością dalsze obszary nie będą aż tak oczywiste. Tutaj dalej mamy żółtą czwórkę i niebieską trzynastkę. Okej, co będzie w tym razem? O tak. O. W ten sposób. I kolejny wariant, brązowa dziewiątka i żółta siódemka. Żółtą siódemkę mamy tutaj. Tak. No nie. Tak i tak. O. Zadania są proste, ale powiem szczerze, niezwykle satysfakcjonujące. Jeśli ktoś lubi takie układanki. Zielona trójka. Tutaj jest zielona trójka i szara piętnastka. O, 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 o. Tak i tak. O. Mamy to. Później fioletowa jedynka. Tu jest fioletowa jedynka. I dziesiątka. Dziesiątka fioletowa. To jest ten kafelek. Tak. I tak. Gotowe. I ostatni wariant dla tego obszaru, czerwona piątka i żółta siódemka. Tak i tak. Gotowe. Tak wyglądają zadania z kafelkami o podstawie kwadratu. Spróbujmy jeszcze kilka przykładów trójkątnych. Na początek fioletowa jedynka i dwójka, zielona dwójka. Dwójkę mamy w tym miejscu. Hmm. Hmm.
O, w ten sposób. Mamy to. Tak. Tutaj z kolei trzynastka. Gdzie mamy trzynastkę? Tu jest trzynastka i piętnastka. Hmm. Czy to będzie tak? Nie. Tu. O. O. W ten sposób. I na tym to właśnie polega. Mamy tutaj ponad pięćset zadań. W ten sposób właśnie można ćwiczyć swoje szare komórki. Mamy jeszcze arkusze z zadaniami opartymi o sześciokąty. Zacznijmy od fioletowej jedynki i niebieskiej trzynastki. Tak. I to chyba będzie tak. O, gotowe. Dalej. Żółta czwórka i dwunastka niebieska. Spróbujmy tutaj i tutaj. O, super. Mamy to. Trzeci wariant. Niebies, brązowa dziewiątka i zielona jedenastka. Jak z kolei to połączyć? Tak. I tak, nie. Hmm. Hmm. Nie, to będzie inaczej wyglądało.
O. I tak. Gotowe. O. I spróbujmy jeszcze ten obszar. Żółta siódemka i zielona dwójka. Nie, to będzie inaczej. Tak, z tej, tak, z tej strony. Nie. O, o właśnie. W ten sposób. I gotowe. Tak właśnie prezentuje się gra Ubongo w wersji dla jednego gracza. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Sam Przy Planszy. Cześć!